Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie Jezusa na czasy ostateczne wraz z komentarzem Luz de Maryi po orędziu. Umiłowane dzieci, przyjmijcie moje błogosławieństwo połączone z moją miłością miłosierną. Wśród utrapienia, jakie już przeżywacie, oraz tego, które się zbliża, wzywam was do miłowania mej Najświętszej Matki, która wstawia się za każdym z mych dzieci. Moja Najświętsza Matka kocha was wszystkich i pragnie, abyście wszyscy się zbawili. Ludu mój, nie zapominając o ostrzeżeniu, w którym będą uczestniczyć wszyscy ludzie, musicie rychło dokonać rewizji swojego życia i wynagrodzić za popełnione zło. Miłowane dzieci, nie tylko człowiek będzie cierpieć duchowo, lecz także ziemia zostanie oczyszczona poprzez uderzenie ciała niebieskiego, które otrzyma ziemia, a które wy zobaczycie jako wybuch na dużej wysokości. Ten wybuch, który oświetli ziemię i z którego spadnie ogień z wysoka, sprawi, że wody mórz wtargną na suchy ląd. Umiłowany ludu mój, nie ulegając w tym czasie panice, macie modlić się i działać, odrywając się od tego, co światowe. Ludu mój, nie okazujecie mi posłuszeństwa. Nie chcecie być pokornymi ani przyjąć tego, że macie powinność się zmienić i nie pozwalać, by to ludzkie ja, źle wykorzystywane, utrzymywało was w pysze i wyniosłości. Jesteście moim ludem. Cała ludzkość jest moim ludem, tak jak wszyscy są moimi dziećmi. Nie jest moim ludem jakaś specjalnie wybrana grupa tych ludzi, które bardziej się modlą albo które są lepsze niż reszta swoich braci. Moim ludem jest cała ludzkość. Tak was kocham, ludu mój. Nie zapominajcie, że proces wojny znajduje się w fazie wrzenia. Wojna przybywa i moje dzieci cierpią. W tej chwili jest wiele różnych narodów, które są gotowe, by być pierwszym narodem, który zaatakuje inny. I stąd wojna rozszerzy się po ziemi.
Gdy najmniej będziecie się tego spodziewać, gdy najmniej będziecie o tym myśleć, plaga wojny nastąpi i ludzkość wejdzie w chaos. Wojna jest karą, jaką sama ludzkość zada sobie samej. Karą będącą produktem ludzkiego egoizmu, produktem wyższości, jaką większość rządzących sądzi, że posiada ponad ludami. Karą pochodzącą od tych, którzy nie wierzą we mnie. Karą będącą produktem wzgardy, jakiej jestem nieustannie poddawany. Zniewag mi wyrządzanych, profanacji i świętokradztw, jakie nieustannie mnie spotykają. Moja matka jest traktowana z pogardą. Jej przepełnione miłością serce krwawi z powodu tak wielu zniewag, jakimi poddaje ją mój lud. Moja Najświętsza, niepokalana matka pragnie, by mój lud, jej dzieci, były ludźmi wiary, ludźmi pokornymi jak ona, ludźmi, którzy jednoczą, a nie dzielą. To pokolenie przyjmie antychrysta. Pójdziecie za nim z powodu nieznajomości mnie, z powodu braku posłuszeństwa wobec mnie oraz tego, co objawiła wam moja matka. Przyjmiecie nową doktrynę, jaką wam przedstawią, zapominając, że to ja jestem drogą, prawdą i życiem. Ewangelia według świętego Jana czternaście sześć. Mówiłem wam z takim naciskiem o pysze, ponieważ nią właśnie jest nasycony człowiek. I spośród tych pysznych wybiera już sobie ludzi antychryst, dając w różnych miejscach władzę tym, którzy z powodu pychy uważają się za wyższych od swoich braci. Dzieci moje, zamęt wchodzi w mój kościół, a tam, gdzie jest zamęt, tam nie ma mnie. Lecz wszedł tam nieprzyjaciel duszy. Wy, dzieci moje, poznawajcie mnie, żebyście mnie rozpoznali. Bądźcie czujni wobec tych, którzy zapraszają was do postępowania w sposób sprzeczny z tym, czego ja was nauczyłem. Trwajcie w czujności. Wilki w owczej skórze. Ewangelia według świętego Mateusza siedem piętnaście występują wszędzie w nadobfitości w obecnym czasie. Ludu mój, umiłowany ludu mój, idźcie dalej w wierze, nie dlatego, że taka jest tradycja, lecz dlatego, że mnie znacie, a znając mnie, miłujecie.
Trwajcie w gotowości na to, co nadchodzi na ziemię, na ludzkość. Nie sądząc, że choroba została pokonana, bądźcie czujni i ostrożni i ochraniajcie swój organizm, utrzymując jego odporność na wysokim poziomie. Jestem waszym Bogiem i przygotowuję was na to, co przyjdzie na ludzkość. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się. Wulkany dalej się uaktywniają, powodując cierpienie ludzi. Módlcie się, dzieci moje. Módlcie się za Grecję. Będzie cierpieć z powodu sił przyrody. Módlcie się, dzieci moje. Módlcie się. Nepal jest wstrząsany. Módlcie się, dzieci moje. Módlcie się za tych, którzy nie wierzą w moje wezwania. Módlcie się, dzieci moje. Módlcie się za tych waszych braci, którzy mnie nie miłują. Módlcie się, dzieci moje. Módlcie się z powodu braku uwagi, w jakim mój lud żyje w tym czasie, który jest, czy też ma być czasem pokoju, a nie hucznej zabawy, ani grzeszenia, gdyż ludzkość zostanie wzięta z zaskoczenia. Ochraniam was i wspomagam, po to, abyście pozostawali duchowo na właściwej ścieżce. Proście mnie o potrzebną wam pomoc. Bądźcie ludźmi wiary, miłości, przebaczenia, miłości braterstwa. Umiłowani moi, przyjmijcie me błogosławieństwo i bez lęku miejcie pewność, że ja was ochraniam. Do tego potrzebujecie serca z ciała, a nie z kamienia. Podtrzymujcie w sobie wiarę w moje słowo, w moje obietnice, a nie porzucę was. Błogosławię wasze myślenie i umysł, i serce, ażebyście postępowali według mojego przykładu. Moja miłość jest nieskończona, tak jak nieskończone jest moje błogosławieństwo. Wasz Jezus. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Maryi. Bracia, zachęcam was do rozważenia ponownie tego słowa naszego Pana Jezusa Chrystusa. Rozważmy głęboko to orędzie i tak jak nas o to prosi nasz Pan, wynagradzajmy poprzez zmianę naszego postępowania.
Panie mój i Boże mój, wierzę w Ciebie, ale przymnóż mi wiary. Amen. dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego.